Dzień dobry, witajcie moje drogie bliźnięta. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na luty. Jak się pokazuje ten miesiąc, luty, w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku. Jakie energie będą Wam towarzyszyły, co Wy z nimi zrobicie? To jest najciekawsze. Oczywiście na początku ogólnie, albo może zacznę dzisiaj troszeczkę od uczuć, emocji, relacji, od tego zacznę. Później będzie kilka słów na temat rodziny, na temat Waszych finansów w lutym i Waszej pracy. I na koniec będzie przesłanie z karty anielskiej, czyli wskazówka, rada, podpowiedź, jak to zrobić, żeby wyszło dla mnie jak najlepiej, w którą stronę kierować swoją uwagę, na co zwrócić uwagę. Tak, to będzie z kart anielskich, z przesłań. No więc Wy zaczynacie miesiąc w energii siódemki buław. To jest gotowość do podjęcia każdego działania. Nieważne są przeszkody, nieważne co by mi stanęło na drodze, i tak postawię na swoim. Dotyczy ta energia króla pucharów. Król pucharów może być rakiem, rybami albo skorpionem, ale może być każdą inną osobą, raczej mężczyzną, z którą macie bliską relację lub ta relacja już trwa jakiś czas. No, partner stały tak samo może być w Królu Kielichów pokazany. Albo jakaś emocjonalna osoba, albo taka osoba właśnie, z którą te emocje są intensywne. Więc w siódemce buław mamy tą zaciętość w działaniu, tą odwagę taką pokazaną. Cokolwiek by się nie działo, to ja sobie ze wszystkim poradzę, więc już się czuję zwycięzcą trochę w tym wszystkim i też można powiedzieć, że w sprawach relacji czy uczuć, czy miłości nikt nie ma prawa się wtrącać w to, co ja robię i w moje sprawy w ogóle. No natomiast jak wy działacie, to <laughs> jesteście pokazani w karcie diabła, czyli tutaj znowu jest jakieś uwikłanie, tu jest zależność, tu może być pokazana relacja lekko toksyczna, albo po prostu razem z siódemką pentakli jest tu pokazane coś, że czekanie na coś to Was absolutnie zniewala, że nie ma tutaj cierpliwości, że nie ma na to z Waszej strony na przykład zgody, więc Wy próbujecie wywrzeć być może jakąś presję, albo tak jak właśnie mówiłam w siódemce buław na początku, tak zmanipulować otoczeniem, żeby wyszło na Wasze, tak? No w diable to mamy takie energie, które odnoszą się raczej do takich niższych trochę naszych instynktów, pobudek. Co stoi tu na przeszkodzie? Może się nie możecie doczekać jakiejś satysfakcji w czymś, albo jakieś spotkanie nie dochodzi do skutku. No widzicie, dlatego ja myślę, że to może być początek miesiąca jakiś dla Was troszeczkę skomplikowany, dlatego że czegoś chcecie w relacjach, a to coś się nie realizuje. Bo czwórka buław na wyzwaniu powie nam, że nie możemy tutaj doprowadzić albo do spotkania, albo do jakiegoś wyjazdu, albo do jakiegoś kontaktu na odległość, albo tutaj nie przychodzi do nas taki moment, w którym moglibyśmy być zupełnie zadowoleni właśnie z efektów tego naszego postępowania, działania. Może u niektórych osób jest to pokazane, że ktoś się w kimś, na przykład druga talia nam pokazuje, że ktoś może się w kimś zakochał, że ktoś ma jakąś nową relację, która mu po prostu zasłania cały świat. <laughs> Może dla innej osoby kochankowie mogą pokazywać, że macie wątpliwości co do jakichś swoich relacji, ale w tym przypadku, że musicie wybrać między na przykład jakąś jedną relacją a drugą i jest to bardzo trudny wybór, dlatego że właściwie wolelibyście, żeby ktoś ten temat za Was rozwiązał, żeby tutaj się samo coś okazało, rozwiązało bez Waszego udziału, więc w tym przypadku ta dziesiątka kubków, która tutaj jest pokazana, ona też mówi bardzo te emocje Twoje, ta miłość lub uczucia zasłaniają Ci taki obraz sytuacji, być może rzeczywisty, <laughs> bo masz po prostu te różowe okulary założone na oczach i wszystko, co robisz, to robisz poprzez właśnie uczucia. Połowa miesiąca pokazana w karcie Słońca, czyli w Słońcu się realizują jakieś nasze marzenia. Osiągamy w połowie miesiąca jakieś zadowolenie albo dochodzi może do jakiegoś spotkania. Spełniają się w jakimś sensie nasze marzenia, ale tutaj czwórka pucharów mówi, że albo to jest ostatnia szansa jakaś na coś, na relację, albo tu spotykamy się z kimś na przykład, ale jest taki dystans, powiedzmy, emocjonalny. Jesteśmy może trochę zawiedzeni tym, co się tutaj w czasie tego spotkania rozgrywa, tak? Co się rozgrywa. Bo czwórka kielichów takie trochę wypalenie pokazuje emocjonalne, no ale główną kartą jest to słońce, więc widzimy, że Energia ognia, tak? Spotkanie, działanie, inicjatywa, relacja, może gdzieś te relacje, czy ta nowa relacja nie do końca spełnia na przykład nasze oczekiwania. Nasz punkt widzenia pokazany w szóstce kielichów, czyli szczerość, fajne spotkanie, my chcemy jak najbardziej, jesteśmy pozytywnie nastawieni do kogoś, tak? Ale ten ktoś na przykład może niekoniecznie tak samo idealnie do nas. Coś tutaj z zewnątrz przeszkadza, coś z zewnątrz się nie realizuje, z zewnątrz jest jakieś poplątanie z zamieszaniem i strata pokazana. Nasze nadzieje, czyli z zewnątrz, czyli z otoczenia, co przychodzi. Może jakieś plany kogoś związane, a zwłaszcza jeżeli ktoś by miał z zewnątrz właśnie, z otoczenia. Ktoś by był na przykład w jakimś oficjalnym związku, w małżeństwie, to na przykład jego plany w związku z tym mogą się w jakimś sensie psuć, nie realizować. W Waszych nadziejach i obawach pokazane jest koło fortuny. Mamy tutaj dosyć dużo dużych arkan, prawda? Więc dlatego mówię, że luty może być dla bliźniąt dosyć intensywny. Koło fortuny nam pokazuje zmianę, korzyść, z królową pentakli może jakąś poprawę, stabilizację albo trwałą, stałą relację. Koniec miesiąca w siódemce mieczy, gdzie siódemka mówi, tutaj jest zmyślanie, tutaj jest wysyłanie na przykład sprzecznych komunikatów. Z jednej strony to, z drugiej strony to. To tak jakby się bliźnięta nie mogły na przykład z czymś do końca określić. A wisielec pokazuje, że coś się opóźnia, ale to jest karta uzupełniająca tylko. Natomiast siódemka mieczy mówić może, że albo ktoś wyjeżdża, zmienia miejsce, albo ktoś robi coś za kogoś plecami, lub po prostu nie jest z kimś ktoś szczery. No inne znaczenia też ma, ale one powiedzmy nie będą dotyczyły uczuć czy relacji, tylko innych rzeczy, o których ja za chwilę jeszcze powiem. Więc w siódemce przede wszystkim na przykład możemy coś myśleć, a robić coś innego. Chcieć jedno, a powiedzieć drugie, tak? <laughs> Więc na tą energię można trochę zwrócić uwagę, bo to jest po prostu niejasność w komunikacji. Kompletna. Moi kochani, więc tak, jeszcze zwróćmy uwagę, duże arkana, chcę Wam powiedzieć tak, że tutaj diabeł i słońce, widać namiętność, widać jakieś duże zaangażowanie, ale może być widać też, że ktoś albo Wy ulega jakiejś presji lub jest zmanipulowany, lub jest w toksycznej relacji, lub jest w relacji bardzo takiej mocno seksualnej lub opartej na namiętności, że tutaj tak jakbyście chcieli coś zmienić w tym lutym, a nie wszystko idzie po waszej myśli, dlatego że otoczenie przynosi wam jakieś, powiedzmy, nie takie wiadomości, jakbyście chcieli. Zwróćcie uwagę na to, co jest pokazane na wyzwaniu, czyli czwórka buław.
I królowa buław. Nie ma tutaj po prostu pokazanego skutecznego działania, żeby się coś skutecznie realizowało. Więc taka myśl przychodzi do głowy, żeby może dać sobie na coś więcej czasu, nie robić wszystkiego w tak dużych emocjach, w takim jakimś pośpiechu i chaosie, tylko zwolnić trochę z jakąś relacją i nie robić wszystkiego za wszelką cenę, albo nie wywierać na kogoś zbyt dużej presji, prawda? Bo też podstawa waszego działania, diabeł, to jest karta, która pokazuje, że uwikłanie w jakąś sytuację może kierować waszym działaniem, że tutaj lęk jakiś, może czegoś, czego się boicie, jakaś wasza słabość może kierować waszym działaniem. Na coś nie chcecie się zgodzić i postanawiacie tak zrobić, żeby było i tak po waszemu. Ale no, w tej karcie nie mamy czegoś takiego szczerego, zdrowego, prawda? Może wy byście to chcieli mieć, ale działacie kompletnie w inny sposób. To jest bardzo ciekawe. Zobaczmy, kochani moi, oczywiście zapraszam Was do czytań indywidualnych, jak ktoś ma takie rozterki, dylematy. No bo to nie są karty indywidualne dla każdego, prawda? Myślę, że to rozumiecie. Wskazówki tutaj są pokazane, energie. Dosyć ogólnie jednak, no bo jak może być inaczej, jak tyle osób ogląda? Natomiast indywidualne czytania przynoszą nam odpowiedzi na konkretne Wasze pytania. Jednak, no tak, tak, tak jest. Zobaczmy, co w rodzinie u bliźniąt. W rodzinie na luty. Rodzina, luty, co się pokazuje dla osób spod Waszego znaku. Jest głupiec. Głupiec w rodzinie może pokazywać dziecko. Dziecko, a cesarzowa może pokazywać ciążę na przykład. Tutaj albo ktoś może, jakaś kobieta może zajść w ciążę po prostu, albo urodzić. No, różne takie rzeczy mogą być. Cesarzowa to jest matka, żona, rodzicielka. Głupiec, dzieci, wszelkie nowości, wszelkie początki, nowe etapy, jakieś nowe osoby w rodzinie, tak? A na przykład czwórka buław tutaj może pokazywać na wyzwaniu, że jakieś spotkanie rodzinne nie dochodzi na przykład do skutku, prawda? A tu się w karcie Słońca stykamy z jakąś realizacją bardzo pozytywną naszych marzeń, <laughs> ale tak jakby do końca to nie było to, czego się spodziewaliśmy. Szóstka kielichów pokazuje dzieci na przykład lub właśnie taką szczerość dużą w relacjach. A w siódemce mieczy na koniec miesiąca możemy widzieć, jakbyśmy coś ukrywali, prawda? Siódemka pentakli, oczekiwanie na coś, tak? Ale to oczekiwanie na coś związane jest z dużą obawą, z niepokojem, z lękiem. Więc tu może być bardzo dużo ciekawych rzeczy pokazanych, no ale my musimy przejść dalej. Także mówimy o słońcu jak najbardziej, narodziny. Mówimy teraz finanse, finanse, finanse. Ktoś po prostu w lutym z Was może coś ukrywać, bardzo mocno ukrywać, kombinować i czekać na coś. Finanse, finanse bliźnięta na luty. Finanse, zmartwychwstanie i rydwan. Finansowo to są bardzo fajne karty, bo tutaj mamy pokazane, że wraca do Was jakaś możliwość odzyskania pieniędzy albo wprost wracają do Was jakieś pieniądze, na które już nie liczyliście. Coś, co się nie zrealizowało, nie dostaliście jakichś finansów, możliwości, to teraz je macie. Zwrot. Karta rydwanu, wszystko się dzieje w bardzo dużym tempie, albo to jest związane finanse z jakimś Waszym wyjazdem na przykład, albo ktoś zaniechał jakiegoś działania, które miało poprawić jego sytuację finansową, a teraz w lutym dosyć mocno się do tego przykłada, bierze sprawy w swoje ręce. W siódemce buław działa indywidualnie z początkiem miesiąca, w diable działa za wszelką cenę, po trupach do celu nie interesuje go nic. A daje sobie na coś ostatnią szansę, pomimo że na przykład ta karta wieży z otoczenia pokazuje, że coś trzeba będzie zmienić, a może na przykład koszt tego będzie jakiś do poniesienia, typu na przykład może to wywoływać jakiś konflikt. <laughs> No i w siódemce mieczy na koniec miesiąca widzimy, że robimy coś po cichu, co zawiesiliśmy na przykład. W siódemce mieczy, jak chodzi o finanse i pracę, wykazujemy się dużą przedsiębiorczością. Jesteśmy sprytni, potrafimy wynaleźć jakieś rozwiązania, sztuczki prawne, które nam we wszystkim pomogą. Zobaczmy pracę. Praca bliźnięta luty.
Paź mieczy to mogą być jakieś dobre wiadomości i cesarz pokazany, wyższe stanowisko, awans, poprawa finansowa znowu, albo nowa wiadomość, jakaś nowe lub nowe miejsce zatrudnienia w jakiejś solidnej firmie z tradycjami, albo budowanie swojego imperium, pojedyncza działalność, firma, prawda? Więc tak jakbym odniosła to do pracy i do Waszych finansów w lutym, to mogą być tu duże zmiany, ale zmiany te idą jakby ku lepszemu, ponieważ jesteście bardzo zacięci w tym, co robicie. Diabeł może Wam pokazywać, że na przykład wpadacie w pracoholizm. Tak, jesteście od pracy w jakimś sensie uzależnieni, chcecie się rozwijać, chcecie iść naprzód, a powiedzmy jakiś chwilowy brak satysfakcji z tego jeszcze bardziej Was napędza i jeszcze bardziej Was mobilizuje. I można powiedzieć, że nawet jakieś przeszkody to też powodują, że szukacie nowych kontaktów, szukacie nowych rozwiązań, liczycie na jakieś okazje i tak kombinujecie, żeby wyszło na koniec miesiąca na wasze. W siódemce mieczy widzimy przebiegłość, na przykład przebiegłość w działaniu, przebiegłość w myśleniu, przebiegłość w interesach, prawda? A robię coś na swoją stronę. No. Także intensywnie, intensywnie w lutym. Dla bliźniąt jak najbardziej. Zobaczmy, jaką macie radę. Rada dla osób spod znaku bliźniąt. No karta Słońca na połowie miesiąca przynosi jednak jakieś sukcesy, prawda? Ale też przede wszystkim bardzo dużo zaangażowania w to, co robimy. Zobaczmy tak. Przesłanie anielskie dla bliźniąt. Przesłanie dla osób spod znaku bliźniąt na luty. Raz, dwa, trzy. Uwolnij się i poddaj się. No to jestem ciekawa. Czytamy. Obdarzamy Cię błogosławieństwem naszej promiennej miłości. Wyciągnij ręce i uwolnij się od wyzwań, których dotąd trzymałeś się tak kurczowo. Otwórz serce i przyjmij naszą miłość i pomoc. <laughs> Bardzo ciekawe przesłanie. <clears throat> Kochani, wszystkiego najlepszego w lutym, żeby Wam się wszystko udało, żeby było tak, jak sobie życzycie, żebyście te sukcesy mogli odnaleźć i się nie zapracowali <laughs> na śmierć na przykład, lub po prostu na to trzeba zwrócić uwagę, prawda? Nie po trupach do celu, ale tak to może być całkiem dobrze. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do kontaktu, zapraszam do zapoznania się z opisem pod filmem i do następnego razu.